Americano.
Американо маленький, да?
Tak, tak, osiemset pięćdziesiąt. On może dać mi одно chicken, курицу.
Курицу нужно от, от той кассы заказать.
A, okej.
Здравствуйте. Здравствуйте.
O. Nie надо это за восемьсот пятьдесят.
Чикен бургер, да, вам?
Да.
Ага, что еще?
To все.
Все?
Кофе ja tam zamówię.
Все хорошо.
A to może ja zapłacę razem.
Ага. Вам здесь с собой?
Да.
Здесь?
Тут, здесь, да.
Ага, все хорошо. восемьсот пятьдесят.
восемьсот пятьдесят кофе и кофе тоже восемьсот пятьдесят.
Да.
Американо.
Ну, кофе вы оплатите там.
Окей.
Ага. Вот девятнадцатый заказ. Приятного аппетита вам.
Окей.
Мгм.
Да. Но я кофе плачу тут у вас. Да, восемьсот пятьдесят.
восемьсот пятьдесят. Хорошо, сейчас. Вам в чашке налить? В чашку налить или
Ну, или здесь.
Хорошо.
Спасибо.
Пожалуйста.
Извините.
Это карточка нашего постоянного гостя.
No, ale ja... Moi drodzy, no dzisiaj jest poniedziałek. I znów gdzie jestem? Znów jestem w tym McDonaldzie. Gdzie tu mam obok? To moje śniadanie. O, kupiłem taką kanapeczkę. Jak widzicie. No i kawkę, jak zawsze, nie? Z rana kawka musi być. No i powiem wam, że Taka zwykła, zwykły sandwich. Tyle samo kosztowała co kawa. Exactly. osiemset pięćdziesiąt. Wiecie co, powiem wam coś. Zjem to i jadę. Zjem to i jadę na stację autobusową kupić bilet do Biszkek, Biszkek, Kiek, Biszkek. Do, do Kirgistanu. Stolica Kirgistanu, Biszkek. Biszkek. Wiecie co? Wyczytałem, że to miasto jest najdroższe w całej Azji. Tam taka Polka mieszka, to mówi, że jest tak drogie, szczególnie na białe mleko, sery. Są niesamowite ceny, bo oni to sprowadzają z Europy, jeszcze muszą mieć profit. Zobaczymy, jak to będzie. Jadę teraz kupić na środę bilet. Przedłużyłem jedną noc w hostelu spania, żeby jeszcze trochę zobaczyć miasto, nie? A później do Biszkek. O proszę. Widzicie? Przyszedł do mnie na ten. Super. O. Widzicie, jaki kot? Jakiego mam pieszczocha? No. Mam dużego pieszczocha. Musicie to zobaczyć. Tak. O. Zobaczcie. Przyjaciela mam, będzie mi trudno wyjeżdżać, nie? Tak? No tak. Będzie trudno wyjeżdżać bez ciebie. No. No fajnie. Ta? Tu przyjechałem, tam dalej jest dworzec autobusowy i chcę kupić bilet na środę do Kirgistanu. Ale tu zobaczyłem, że tak ładnie jest, no. To daleka droga tam od mojego hotelu. Tu autobusem przyjechałem trzydzieści siedem.
Здравствуйте. Я хотел покупить билет до Бишкек.
Здравствуйте.
Бишкек.
Бишкек?
Yeah.
А на какое число?
В...
Today?
No, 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 no.
Tomorrow?
Not today. Wednesday. Uh, среду.
Uh, twenty-two.
Yeah.
twenty-two October.
Yes. A w której godzinie jest?
Uh, eight, ten, twelve, uh, and the two, six, five bus.
Aha. A dwanaście, a w który czas tam jest? Na siedemnaście, pięćdziesiąt.
Uh, every day.
Знаю, ale сколько там будет, в которой godzinie tam na miejscu?
Ah, Bishkek?
Да.
Uh, four hours.
O, że na dwunastą.
twelve, twenty-two October, twelve.
Yeah.
Right?
Yeah, right.
Your passport, please.
Паспорт?
Yeah.
Нормально визы мне не надо, нет? Nie, w Pol. Pol.
No.
Окей.
Seat number three.
Number three.
Yeah.
I gdzie on стоит? Стоит number three?
Seat, seat number.
A, ale gdzie, gdzie station?
Uh, station uh, two.
Tu?
Yeah.
Сколько?
Uh, three thousand two hundred. Twenty-two twelve. Ана справочныйда сұрасаңыз болады.
twenty-two.
Бірінші окошкада. Twenty-two twelve.
Okej.
Uh, platform number two.
Tam, это.
Yeah, там, там.
Number two, okay. Спасибо.
Аялдамасы. Пересечение Толе би, Розыбакиева.
Duże korki są.
Еду на квартиру.
No tak wygląda Ałmaty.
Ты чё, там? А Васька там что-то заглушки хотел. Я говорю, ну ты позвони.
One person?
Huh?
One person?
Yes, one person.
Okay, um, one table, two table, three table, five table.
Шесть хач...
Gdzie to jest chaczapuri?
Вот хачапури. Видас?
No, no. No, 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 no. Gdzie to jest ten? Tam что na drzwiach jest widno.
А, сейчас. А, хинкали?
Да, где он?
Хинкали, вот.
Тут.
С говядиной.
Да, то дайте меня шесть.
С мясом.
С мясом, да.
Шесть штук.
Да.
Соус красный, может быть, белый. Или без соуса.
Может, сос.
Какой?
А какой?
Острый?
А? Но, но острый.
Поострей? Есть э, сливочный с запеченным чесноком, со сливками. А есть э, аджика домашняя.
Друг.
Ну, она такая средняя, не сильно острая.
No to dajcie mi. A?
Аджику.
A?
Аджику?
Аджика, ale to jest tak ostry?
Немного.
Nie, no ja nie хочу, to ze śliwką.
Тогда все хорошо. Но хинкали там уже сухая аджика будет в мясе, фарше.
Dobrze, okej, to
Все хорошо. Шесть хинкали с мясом.
da.
Э, из напитков что-нибудь для вас? Чай, лимонад.
Чай.
Вам обычно классический, черный, зеленый или авторский?
E, czarny.
Черный, лимон, мед.
Nie, nie, tylko чай, that's it.
Просто черный чай и шесть хинкали.
No, okej.
Все хорошо. Меня зовут Ксения.
Okej.
Вам еще подойдут гости?
Nie, первый раз.
Все хорошо.
W gości, да, ja w gości tu przyjechał. No i tak, moi kochani, czekam na, na te ich gruzińskie, nie wiem jak się nazywają <laughs> te ich jedzenia. Smatrimy. Zobaczymy. Dobra, czekamy na razie.
Знаете как? Хинкали.
Jak?
Хинкали.
Chinkade to jest po gruzińsku?
Georgian traditional хинкали.
Chinkade, tak? Because this lady sent me before. Okej, спасибо. A tam sos нет?
Отдельно соус можете взять.
A tam sos był, ja za...
Аджика.
A?
Вы отдельный соус заказывали?
Da.
Какой?
Śliwka? Nie?
А хинкали идут с аджикой и говядиной.
Tak jak teraz jest.
Аджика внутри.
A, okej, okej, okej. <laughs> Спасибо. O. Mmm. Dobre to jest. Zobaczcie.
Powiem wam, bo widziałem na tych YouTubach tam w Gruzji, jak to zajadali. Chciałem spróbować. Tutaj spokojnie zjem. Wędrujemy dalej. Tymczasem. No, jestem tutaj w takiej, ja wiem, jak to się nazywa. Taka kawiarnia. Stoliki są. Mm. Patrzcie, jaki croissant. Piękna sprawa. Gorące. Wiecie, za to zapłaciłem pięć dolarów. Nie jest drogo. Takim czymś was nie oszukają, bo ceny są na ścianie. Płacisz tyle i masz. Wiecie co, powiem wam, że ludzie tu są bardzo przyjemni. Nie powiem, grzeczni. Wiecie co? Zobaczcie, z rybką w środku. Mm. Bardzo smaczne. Naprawdę. Tu jestem akurat w okolicy i będę się zbliżał do tego zielonego bazaru. Nie wiem, może zajdę jeszcze raz, bo autobusu wsiadasz, dajesz kierowcy dwieście tych, tych ich pieniędzy i on ci nie daje bilet, nic. Dopiero jak kontrol wpadnie, to ty mówisz, że dałeś kierowcy. No zobaczcie na tą kawiarenkę, jak to jest fajne. Ja z ziemi będę dalej szedł. Wiecie, co chcę wam powiedzieć jeszcze? <laughs> Zostało mi jakieś siedem tysięcy tych ich tangów.
To wystarczy może na dwie kanapki i wodę. I już więcej pieniędzy nie mam. No ale mam jeszcze kartę, mógłbym kartą zapłacić u nich tu też, nie? Te, na karcie Revolut. Ale i dobrze, że nie mam ich pieniędzy, bo jutro wyjeżdżam. dwieście, trzeba mieć drobne, dwieście tych tangów odłożyłem na autobus. Tu mam zaraz koło, koło hostelu autobus. Taksówka nie będę brał, bo nawet by mi pieniędzy nie starczyło. I autobus mnie wozi prosto do, do stacji autobusowej i tam mam na dwunastą autobus i jadę do Kirgistanu, do Biszkek. Biszkek mam już tam zarezerwowany hostel na trzy dni. Zobaczymy. No i będziemy dalej działać. Tymczasem. No ja już tu byłem, ale jeszcze tam dalej pójdę, bo tam są różne atrakcje. Zobaczymy. Już tu nagrywałem to wszystko. Nie będę to jeszcze raz powtarzał. Ale to było. Ha! Zobaczcie tu z tyłu, jak to wyglądało. Uuu. Ha, ha. Ja cię kręcę. Ho, ho, ho. No dobra, idziemy do parku zobaczyć, co tu w tym parku jest. No, ładny park jest. A tu, jak widzicie, pomniki czerwonoarmistów pochowanych, którzy zginęli, czterdziesty pierwszy. No i tu ich jest. Zasłużeni leżą w alei. O, ten żył do siedemdziesiątego trzeciego. Także przeważnie umierają w czterdziestym pierwszym. Kiedy to był atak na, na nasz kraj.
И тревожные дуют ветра. Песенка эта, как наша судьба. Кружится, кружится пестрый лесок, кружится, кружится старый вальсок, старый забытый, старый забытый вальсок. Руссо, Руссо.
No, Polski, Polski!
Польский, ну, Польской.
Да.
Я сейчас по-русски понимаешь?
Понимаю.
Я сейчас скажу. Была такая, еще Красная Армия освобождала Польшу от фашистов.
Да.
Была там девочка, санитарка. И мина взорвалась перед ней, прямо в лицо.
Ага. Да.
И она ослепла, не видела.
О.
И она лечилась в Польше, в госпитале, когда фашистов прогнали.
Да.
И за ней ухаживала польская одна женщина, врач.
А, а.
И она, слепая, не видит же, казашка, она полячка, учитель, это врач научил ее одну песню польскую.
Да.
И она стала потом артисткой и все время поет.
А?
Сейчас я тебе спою полячскую песню.
Ты знаешь ту песню? Да, знаешь?
Народ. Да, я не знаю, сейчас я записал ее.
А.
Танцуй, танцуй, выкрутай, выкрутай ленту, Петьку не зрутай, не зрутай, добра Петька, на зиму, на зиму зеленой, Парину, парину, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ха-ха-ха.
Побил цыган, цыганку, цыганку по зелене, жупанку, жупанку, цыганочка, цыгана, цыгана, посадочка, відлама, відлама, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ха-ха. Хороший.
Ой, як на варте, на варте, в росторане, кабаси, кабаси, от вечера, до рана, до рана, роса на ней, падала, падала, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Танцуй, танцуй, выкрутай, выкрутай ленту Петьку.
Вот она освобождала от фашистов Польшу. И мина взорвалась в лицо.
Да.
Она ослепла, но потом в Союзе ей магнитом вытащили осколки, она потом стала артисткой.
А, я понял. А тебе сколько лет?
Мне? Мне семьдесят девять.
Семь девять?
семьдесят девять.
Мне семь восемь.
Ну, ты на год меня младше.
Да.
Ты русский, да?
<laughs> Но я польский.
Да нет, ты русский.
Не, я польский.
Ну, ты по-русски хорошо говоришь.
Я говорю, потому что, знаешь, школу нас учили, учили на, на русский, не на английский. А я знаю английский тоже, знаешь. Bo ja żył w Ameryku.
Ай.
<laughs>
Нужно жить на родине. На родине.
Е, да, but, знаешь, я много езжу, смотрю, знаешь. No tu jestem jeszcze raz przy cerkwi. Tej cerkwi. Takie pomieszczenie. O, widzicie?
Ale to jest piękny park. Park mają wspaniały. O, tu są toalety, to dobrze. Kur. Jaki piękny, piękny, duży park. Teraz pójdę tam jeszcze dalej, dalej. Naprawdę jest gdzie chodzić. Widzicie? No dobra, uciekam. Okej. Dobra, starczy. Co ja tu mam? Co ja tu mam? Masz. Zobacz. O. Wow. <laughs> Wow. A! <laughs> No dawajcie. Dawajcie, dawajcie. Wow! Patrzcie, jakie pomniki. Widzicie, jak jest zrobione. Cały czas się pali. Mm. Mm. Ja tu byłem wczoraj i byłem na bazarach, ale nie byłem tu w tym parku. O, wow. Wszędzie tylko jest pamięć o wojnie. Radziecka wojna. Sowiecka.
Tysiąc, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty. Pięćdziesiąty czwarty rok. Po wojnie Sowieci budowali takie armaty. Ale powiem wam, że <laughs> nie było to rewelacja. Słabe były te armaty. W porównaniu z dzisiejszymi to zabawka. Tutaj znowuż, kurczę, czołgi są. Oj, ja ci kręcę. Patrzcie. Wow. Czy wy to widzicie? O. Zawsze są jakieś niespodzianki, moi drodzy. Ha. Najlepiej wiecie, co ten, co śpiewał, powiedział tak. Ja się aż dziwię. On mówi, ty dobrze mówisz po rusku, ty nie jesteś Polak, ty jesteś Ruski. Ale ja się uśmiałem. No. O, radzieckie czołgi. Który to rok? To jest tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy. Wow. Stary, nie? trzydziesty pierwszy to jest, kochani, przedwojenną sprawą. A tu jest który rok? tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. O, to już była wojna. Zaraz po wojnie, nie? Wierno, jak to mówią. I god? czterdziesty pierwszy do dziewięćdziesiątego ósmego. Te czołgi były budowane, tanki, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Tanki, tanki, ruskie tanki. I tam też są, ja cię kręcę. Ale poustawiali.